Cześć, z tej strony Michał Undra dla Aliness.pl. Dzisiaj omówimy nowość w ofercie Aliness. Są to wielowitaminowe czy multiwitaminowe preparaty, które są specjalnie skrojone dla dzieci, dla kobiet oraz dla mężczyzn. Trzy różne rodzaje właśnie suplementów, z czego suplementy dla dzieci są w postaci małych tabletek do przełykania lub w postaci proszku, a dla kobiet i dla mężczyzn są w postaci standardowych kapsułek. Tutaj w kontekście samych witamin i składników mineralnych, te składniki są dosyć podobne, zawierają witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, witaminy z grupy B, molibden, jod, mangan, czyli takie uzupełnienie standardowe niedoborów i to we wszystkich tutaj suplementach występuje, także wapń, cynk między innymi, ale dodatkowo w każdym tutaj preparacie multiwitaminowym jest także wyciąg z 29 owoców i ziół Spektra i tutaj ten wyciąg opatentowany ma bardzo wysoką taką skalę ORAC, czy indeks ORAC, czyli działanie antyoksydacyjne i tutaj są między innymi ekstrakty czy z brokułów, czy z jarmuża, czy z kamu-kamu i wielu, wielu innych właśnie warzyw i ziół, więc działa to bardzo silnie antyoksydacyjnie i bardzo prozdrowotnie. Można powiedzieć, że to są takie ekstrakty z warzyw i owoców ziół, które dostarczają do naszej diety działania takiego antyoksydacyjnego i prozdrowotnego, które mamy standardowo z witamin, które mamy z owoców i warzyw, tak, jeżeli spożywamy dietę po prostu bogato odżywczą. No i dodatkowo każdy z tych suplementów ma swoje konkretne dodatki dla kobiet, dla mężczyzn lub dla dzieci. Dla dzieci są to bioflawonoidy cytrusowe i rutyna, czyli takie działanie dla odporności, działanie antyoksydacyjne, prozdrowotne. Z kolei dla kobiet mamy tutaj przede wszystkim likopen. Likopen jest to ekstrakt z pomidorów. Dodatkowo jest tutaj kwas hialuronowy, który może wpływać korzystnie na zdrowie skóry. Mamy także ekstrakt z zielonej herbaty i ekstrakt z żurawiny. Ekstrakt z żurawiny może wpływać na zdrowie układu moczowego, ekstrakt z zielonej herbaty na działanie znowu antyoksydacyjne, na samopoczucie, ewentualnie na zdrowie też skóry, więc to jest typowo suplement dla kobiet, a z kolei suplement dla mężczyzn ma typowo rzeczy, które sprawdzą się u mężczyzn. Tutaj jest dodatek takich suplementów, które wpływają, znane są jako boostery testosteronu, chociaż wpływają też dosyć dobrze na płodność i to jest tak zwany tribulus, czyli buzdyganek naziemny, palma sabałowa i żeńszeń. Żeńszeń też może wpływać oprócz takiego działania na testosteron i na siły witalne, na libido, może wpływać także na poziom energii i na ewentualną reakcję na stres. Tutaj też jak najbardziej w tym i w suplemencie dla kobiet znajdują się ekstrakty właśnie spektra z warzyw i owoców i tutaj także jest likopen. Jest tutaj także ekstrakt z palmy sabałowej. Palma sabałowa zmniejsza poziom DHT w naszym organizmie, czyli dihydrotestosteronu i u mężczyzn wysokie DHT bardzo często przyczynia się do łysienia androgenowego. Jest to jeden z głównych przyczyn właśnie łysienia u mężczyzn, takich zakoli, takiego standardowego łysienia, więc bardzo fajne preparaty też właśnie w tych formach dostępnych mniejszych kapsułek lub proszku dla dzieci. Proszek też jest o takim dobrym, łagodnym smaku, więc jak najbardziej powinien się sprawdzić.
Dla mężczyzn, dla kobiet standardowe kapsułki. Bardzo fajne uzupełnienie diety. Bardzo tutaj warto zwrócić też uwagę na te opatentowane ekstrakty z owoców, warzyw i ziół. Dodatkowo właśnie te ekstrakty typowo dla mężczyzn, typowo dla kobiet i typowo dla dzieci w każdym z tych preparatów, więc jak najbardziej to się sprawdzi. Jak najbardziej możemy to polecić jako uzupełnienie diety, uzupełnienie suplementacji i aspekt taki zdrowotny.